Hej, dzisiaj nagrywam trochę innym urządzeniem, aparatem. Chcę Wam powiedzieć, że wczoraj były walentynki i to jest jakby, nie udało mi się wczoraj wrzucić filmiku, ale więc dzisiaj wrzucam. Malowałam specjalnie Pet Shopa, tak na walentynkowo. No, taki jest. Może tam z tyłu będzie trochę więcej światła. O, no to on tak wygląda. Dla mnie jest bardzo fajny. Nazywa się Adele. No, a jestem Virginia, znaczy Virgie dla niektórych. No dobra, inaczej. Więc życzę Wam wszystkiego najlepszego z okazji walentynek. 1000 subskrypcji, samych lajków pod filmikami i naprawdę Wam życzę wszystkiego najlepszego. Och, przepraszam, że nie udało mi się nagrać akurat na walentynki. A życzę Wam wszystkiego najlepszego, co najlepsze w filmikach i powodzenia na kanale YouTube. Pa! Właśnie, pa!